Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serialu przygodowego pod tytułem KisluMoto. Dzisiaj, moi drodzy, przeprowadzamy garaż. No i gdzie możemy się przeprowadzić, jak nie stare, dobre śmieci? No, nie jest najlepiej, nie jest najgorzej, a trzeba to ogarnąć, ponieważ tutaj, no niestety, ale cały czas te wody gruntowe mi wpływają do kanału. A że tam jakieś, wiecie, resztki oleju po wymianach i tak dalej, no to kurwa, tam jest takie bagno. Później mamy za zadanie znaleźć cały silnik, skompletować od malucha, bo będę go zabierał do Poznania. E, także mamy głowicę, to są chyba głowice, nie jestem pewien. Mamy też blok. No i będziemy musieli całość zebrać i zawieźć do Poznania, ponieważ Kuba od tych fajnych samochodów z Keisha Garage pomoże mi go złożyć, już jest to ugadane. No i przez to, że mamy tutaj bagno, to zarąbiście tutaj śmierdzi takim szczurem. No i niestety pojawia się też pleśń, więc będziemy musieli tutaj ogarnąć system wentylacji i przewiewu powietrza, żeby to powietrze tutaj mogło sobie krążyć, bo nawet już na kierownicy pojawia się pleśń. A ja niestety cały czas tego dotykam, więc musimy się tym zająć w pierwszej kolejności. Wypompujemy wodę, później ogarniemy system wentylacji i zobaczymy, jak to będzie. Te spróchniałe, zafajdane deski powpadały mi do kanału. Dobrze, że nie ze mną. <laughs> Aczkolwiek update prac. Mianowicie te krateczki tutaj na sztukę wsadzone póki co. Kupimy jakiś klej, to ja się tam przytenteguję. No. Czyli krateczki są, wentylacja będzie, mam nadzieję, że już grzybów nie będzie. Tutaj zapalimy sobie światło, jak będzie ciemno, czyli wejdziemy do garażu po ciemku, po zmroku, a póki jest widno na dworze, wypakowałbym wszystko z malucha i zacząłbym go odkurzać, ponieważ tam po robocie blacharza jest pełno opiłków, pełno jakichś wiórków, piasków, pyłu, innego tematu. No i dobrze by było teraz się wyzbyć tego wszystkiego, co tam jest, jakieś stare nakrętki, śruby i tak dalej. Więc idę po odkurzacz i postaramy się to tutaj ogarnąć, żeby było czyściusio. Dobra, odkurzymy, umyjemy, zobaczymy, z czym to się je. W ogóle mam oponki stare z Lexa na sprzedanko. Hankooki z dwa tysiące siedemnastego roku. Jakby ktoś był zainteresowany, piszcie na Instagramie. Mięsa jeszcze jest. Wszystkie cztery są ładne, także śmiało. Dobra, let's go. Wypakowałem malucha z wszystkich niepotrzebnych rzeczy pod sprzątanie, ale jak patrzę na ten kanał zalany, z wizją na to, że mogę tam wpaść, zastanawiam się, czy nie popchać malucha do garażu rodziców, który jest tuż obok. No i tam go na spokojnie, w dobrym świetle sobie poczyścić. Tu jest zimno, jest mokro, jebie szczurem i się niczego nie chce robić. Tak to bym sobie na spokojnie jutro Peugeota wypakował. Problem jest taki, że no, skończył mi się garaż w Poznaniu. Stwierdziłem, dobra, nie będę wynajmował tego garażu, skoro i tak Korzystam z niego na dobrą sprawę, nie wiem, cztery razy w miesiącu, żeby nagrać jakiś film. No to na dobrą sprawę mogę przyjechać dwa razy w miesiącu do Kutna, yy, nagrać po dwa odcinki i też na samo mi to wyjdzie z tym, że nie muszę się martwić, że ktoś mi coś będzie robił z narzędziami, czy też yy, że muszę po prostu za to płacić. Tu mam swój garaż. Jak uporam się tylko z problemem zalewania go cały czas, że w tym kanale stoi woda, myślę, że będzie to naprawdę fajna miejscowa. Może uda mi się poszerzyć o tą komórkę po lewej stronie kiedyś. <laughs> Zobaczymy i byłoby naprawdę fajnie. Dobra, ja teraz wykonuję telefon. Zobaczymy, czy y, będzie zgoda na autoryzacja, to jest to słowo, autoryzacja na użyczenie garażu y, moich rodziców, żeby tam sobie na spokojnie go trochę ogarnąć. Kolejny dzień już w suchym, ciepłym garażu. Niestety wczoraj, jak wypompowałem całą wodę z garażu, to po pięciu minutach stało się dosłownie to.
Już prawie cały się garaż wypompował, było z centymetr wody i zobacz, cały bloczek znowu pod wodą, bo z tego odpływu leci jak z fontanny. No to jest żart.
Więc mogę otwierać termy kutnowskie jak najbardziej. Serdecznie zapraszam, impreza biletowana. Będziemy mieli siano na skończenie malucha. W międzyczasie przypchaliśmy malucha do garażu rodziców. Tutaj też go ładnie oczyszczę i zobaczymy, co dalej. Pozabezpieczam też gdzieś tam, gdzieniegdzie te miejsca, które jeszcze jakieś małe rdzawki mają. Kupiłem wczoraj pięć puszek, sześć, nie, pięć? Sześć puszek najtańszego primera z Actiona. Zobaczymy, jak to będzie działać. Aczkolwiek sześć puszek za sześćdziesiąt złotych to uczciwa cena. No i zobaczymy, jak to nam też wyjdzie. Wyczyścimy, przemyjemy i będziemy podkładować te miejsca takie bardzo odkryte. Czemu podkładować? Nie wiem, ale czyszczenie na pewno się przyda. A podkład nie pomoże, nie zaszkodzi, wiadomo, prawda? Trzeba zastosować po prostu. Musiałem niestety pozbyć się tabliczki znamionowej, która była sobie gdzieś tutaj, bo nie pomalowałbym całej tej komory bagażnika. To jest śmieszne, że to nie jest silnik, tylko <laughs> bagażnik jest z przodu. Strasznie mnie to bawi w tych samochodach.
No i sobie go tutaj tak psiuknąłem, poczyściłem, było troszkę zabawy, gdzieniegdzie jeszcze była rdza, więc musiałem sobie szczotką na wkrętarce tam gdzieś podochodzić oraz szlifierką. No i komorę mamy wstępnie ogarniętą, zabezpieczoną. Moim zdaniem już tu nic nie powinno gnić. Nawet ładnie to wyszło, jak na puszeczki po dziesięć złotych. Dobrze kryje, nie ma wielkiego ciśnienia w tych puszkach, więc nie żygają one tym sprayem. Nawet jak się tam, wiecie, wciśniecie w dane miejsce na chwileczkę, to nie robią się zacieki. Więc jest naprawdę w porządku. Później jeszcze odkręcimy maskę i on też sobie... Kurwa, ile tu jest wosku i tego wszystkiego. Przynajmniej nie zgniła, no ale jest tego dużo. Też byśmy ją sobie obczyścili, też zapodkładowali. No i zobaczymy, co dalej z tą machą. A więc w międzyczasie byłem w markecie budowlanym, złapałem kilka puszek, które są w miarę takie fajne, fancy. Był jakiś niebieski, liliowy, czyli taki jasny fioletowy, żółty, pomarańczowy i coś jeszcze. No i zrobiłem ankietę na Instagramie, jaki kolor wybrać. No i w markecie nie odświeżył mi się internet i było napisane, że wygrywa jasno-niebieski. <laughs> Więc też kupiłem jasno-niebieski. Ale gdy jechałem do domu i odświeżył mi się internet, to okazuje się, że liliowy. Także trochę do dupy, bo ja w sumie na przykład chciałem pomarańczowy. No ale kurwa, no wyszło jak wyszło. Będzie niebieski. Wow! Zajebisty, ale dobrze by było odkręcić maskę w sumie. No, maskę trzeba odkręcić. <laughs> Na chwilę obecną wygląda to tak. Czy jest dobrze? Powiem wam tak, jest tanio. Więc dobrze. Yy, prócz tego nie mogę nic więcej powiedzieć. Jest pełno zacieków, ale szczerze mówiąc, yy, lepiej, żeby było za dużo farby niż za mało, żeby tutaj nic nie gniło i tak jeszcze dopieprzymy tutaj w tonę, tonę tego wosku, tego wszystkiego, tego zabezpieczenia, żeby ten maluch nie zgnił, żeby sobie jeździł, żeby był wodoodporny, kuloodporny nie będzie. No, ale chcę, żeby na pewno jak najmniej korodował, więc w sumie lepiej, że jest więcej tej farby, jest dużo <laughs> zacieków, chociaż no jak widzicie wykonanie tego samochodu, mastyka i tak dalej, no ktoś pędzlem tak ładnie później klepał szpachelką, czy też kielnią, nie mam pojęcia, no ale nie wygląda źle, jest okej, jest okej. Postarałem się tak szczerze mówiąc na mocne trzydzieści procent i nawet jakoś to wygląda, jak na robotę sprayami, panie, jest luksus. A póki co ja się z wami żegnam i do zobaczenia rano, a jeżeli nie, to w przyszłym odcinku. Także dzięki, że byliście. Wszystkiego dobrego, Benz.